Nawet nie będąc zawodnikiem, można zabłysnąć na Dakarze. Wystarczy mieć teamową koszulkę. W gościnnym Peru gwiazdami są wszyscy uczestnicy rajdu. Zanim jednak nastąpiły przyjemne chwile, przez całą noc Dakar żył wydarzeniami trzeciego etapu. Nie cichną echa wypadku Krzysztofa Hołowczyca.
Myślę, że wszyscy, którzy obserwują to, co, co, co się tutaj dzieje, że są mocno z nim i mamy nadzieję, że, że jeszcze się mu uda wygrać ten Dakar.
Z dużym opóźnieniem dotarł też na metę Szymon Ruta. Zawinił sprzęt.
Kurwa, z samochodem mam się zmagać tutaj czy z pustynią. dwadzieścia kilometrów przed metą, gdzie cały czas byliśmy na bardzo wysokiej pozycji, wyłączył się przedni napęd, a zostało do przejechania dziesięć kilometrów bardzo miękkich wydm. Posuwaliśmy się po dwa metry, podnosiliśmy auto do góry, podkładaliśmy pady, opuszczaliśmy dwa metry i tak przez kilka godzin. Jutro to będziemy chyba startowali za, nie wiem, wózkami sklepowymi gdzieś tam z tyłu daleko, bo, bo nie wiem, chyba naprawdę ktoś z żanta jakby wyszedł z wózkiem i przez te wydmy szedł, to by szybciej doszedł niż my dzisiaj jechaliśmy.
Winę sprzętu potwierdził szef zespołu Overdrive, który przygotowuje Toyotę Ruty.
The problem with uh, with the front disc, uh, definitely, it's, uh, yeah, it can happen.
Zepsuł się przedni napęd. Cóż, taki jest motorsport.
It's, we are in the motorsport.
Szymon Ruta spadł po tym etapie na dziewięćdziesiątą czwartą pozycję. Wczesnym rankiem zawodnicy wyruszyli na najtrudniejszy O S pierwszego tygodnia rajdu do Arequipy. Jak ciężki był to odcinek, w niewybrednych słowach podsumował lider rajdu Cyril Despres.
Yeah, it was uh, was nearly to, to shit on the, in your pants, huh?
Jedna z wydm była tak stroma, że o mało nie narobiłem w gacie.
W pełni zgadza się z nim Kuba Przygoński, który w generalce utrzymał dziesiątą pozycję.
Było dzisiaj kilka takich miejsc dosyć niebezpiecznych i wyglądających niebezpiecznie, ale naprawdę zjazd z wydmy był w pewnym momencie taki, że jechaliśmy naprawdę sto na godzinę w dół, a na dole taka dziura, że, <laughs> że było wszystko na styk.
Swoim tempem jedzie Jacek Czachor, obecnie na dwudziestym ósmym miejscu.
Trudności polegały na tym, że wjechaliśmy w masę kamieni i jeszcze takimi ścieżkami górskimi. Dla, bardzo fizycznie dla motocyklisty.
Po O S-ie zawodników czekało czterysta trzydzieści kilometrów dojazdówki do biwaku, podczas której zwykle słuchają muzyki. Z kierowców aut pierwszy na metę dojechał Nasser Al-Attiyah, który od razu potwierdził słowa motocyklistów.
Never I was scared like this, you know. I have a lot of experience of the dunes, but the, the first dunes was really, because if you stuck, I think it's finished for you.
Nigdy w życiu tak się nie bałem. Mam duże doświadczenie w jeździe po wydmach, lecz gdybym utknął na tej, skończyłbym udział w rajdzie.
Czwarty etap zaprowadzi Dakarowców do Ariki w Chile. Słowo dnia dla uczestników konkursu brzmi prędkość.